Jeszcze tylko dodam, że ja odnosiłem wrażenie, że kierownictwo SLD Grzegorz Napieralski długo stał nad niewielką rzeką zwaną Rubikon, ale po namyśle ją przekroczył i słusznie. Rubikon został przekroczony. Mam nadzieję, że tylko i wyłącznie z pozytywnymi skutkami.
Bardzo proszę, pani.
Dominika Długosz, Polsat News. Panie Przewodniczący, jak zrozumiałam dobrze pana premiera, to start za 2 lata będzie z listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej do polskiego parlamentu.
Nie wiadomo, co będzie wtedy.
I w związku z tym się pytam, jakie jeszcze powroty. Ostatnio widziałam sporo polityków dawnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej na sejmowych korytarzach, więc rozumiem, że jeszcze ktoś się na tych listach znajdzie.
Co będzie za 2 lata, nie wiemy. Pani redaktor, pytanie, kiedy są wybory parlamentarne, to wielki znak zapytania. Więc dzisiaj SLD i koalicjanci, partnerzy myślą o jednym, o wyborach do Parlamentu Europejskiego i chcemy pokazać kilka dobrych pomysłów, oczywiście pomysłów programowych, jak również dobrze przygotowane listy wyborcze. Co będzie za 2 lata czy za rok, zobaczymy.
Czy na tych listach do Europarlamentu znajdzie się Józef Oleksy?
Nie spotkałem się jeszcze z panem premierem Oleksym. Jak spotkam się, na pewno was poinformuję.
To pytanie do pana premiera mam. Panie premierze, pan jako doświadczony koalicjant PSL-u miałby jakąś radę dla Donalda Tuska?
Zaraz pani na ten temat powiem, natomiast jeszcze jedno, bo Grzegorz Napieralski zainspirował mnie jeszcze na temat gospodarki. Otóż zgodzicie się państwo ze mną, że polska prawica może rządzić pod warunkiem, że lewica wcześniej na to zarobi. I tak było w okresie 93-97, tak było w okresie 2001-2004. Niestety lewica zawsze otrzymywała państwo w stanie fatalnym, w stanie niemalże rozkładu finansów publicznych, a oddawała w stanie kwitnącym, łącznie z tym, że kolejni premierzy prawicowi mogli, na przykład pan premier Marcinkiewicz, mogli zaczynać od rozdawania pieniędzy. My musieliśmy zaczynać od cięć socjalnych, od bardzo bolesnych także i dla naszych wyborców decyzji socjalnych. Nasi następcy prawicowi zawsze zaczynają od rozdawania pieniędzy, bo my jesteśmy w stanie te pieniądze zarobić dla Polski, ale niestety przede wszystkim dla prawicy. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę z PSL-em, jak państwo wiedzą, ja jestem jedynym premierem, który wyprosił Polskie Stronnictwo Ludowe z koalicji. Zrobiłem to dlatego, że nie mogłem już tolerować sytuacji, w której PSL nie wiedział, gdzie jest. Czy w opozycji, czy w rządzie. Nie mogłem tolerować sytuacji, w której z rządu z udziałem PSL-u wychodziły projekty ustaw, a tutaj w Sejmie ten sam PSL głosował przeciwko tym ustawom.
Ale moi następcy, łącznie z premierem Tuskiem, wiedzą, czym to się skończyło. Upadkiem rządu. I na pytanie, co zrobi pan premier Tusk z koalicjantem, ja odpowiadam, nic nie zrobi. Dlatego, że będzie chciał utrzymać się przy władzy, a to jest możliwe tylko i wyłącznie z PSL. I mnie, przyznam się państwu, bawi, kiedy słyszę, jak premier Tusk mówi, że PSL ma inne standardy i on nie będzie w te standardy wnikał. Otóż to byłoby właściwe, gdyby premier Pawlak nie był wicepremierem w rządzie i inni działacze PSL-u nie byliby w rządzie Donalda Tuska. Donald Tusk nie może <laughs> powiedzieć, że PSL go interesuje jako samodzielna partia polityczna, ale nie interesuje go jako koalicjant w jego rządzie. Niemniej jednak ta inteligentna, trzeba przyznać, postawa umacnia mnie w przekonaniu, że niezależnie co można radzić premierowi Tuskowi, premier Tusk w tej sprawie nie zrobi nic.
Jest cokolwiek, co można zrobić z PSL-em, żeby się PSL zmienił?
No, pani mnie traktuje jako eksperta od PSL, ale bez przesady, no, aż tak głęboko moja wiedza nie sięga.
Tak.
Ale biorąc pod uwagę historię gatunku ludzkiego, można liczyć tylko na ewolucję.
Bardzo proszę, Paweł.
Marta Rawicz-Pawia. Mam pytanie do przewodniczącego Napieralskiego, bo troszeczkę w innym temacie, w takich sprawach bieżących. Przewodniczący Chlebowski zapowiedział, że w poniedziałek ujawni listę tych swoich parlamentarzystów, którzy mają zarobki poza Sejmem. No dzisiaj ujawnił, że jest to 54 osoby i też zaapelował o to, aby inne kluby postąpiły podobnie. Chciałam się zapytać, czy pan albo przewodniczący Olejniczak taką listę sporządzają albo mają wiedzę, że takie osoby są u was w klubie i czy taka lista, nie wiem, zostanie ujawniona albo jakieś informacje na ten temat zostaną podane.
Platforma Obywatelska ma ewidentny problem z biznesmenami, oligarchami na swoim zapleczu. Widać, że konflikt interesu pojawia się każdego dnia, bo to już nie tylko pan senator Misiak, to już problemy również rodzinno-biznesowo-oligarchiczne, rodzinne, które pojawiają się przy różnego rodzaju ministrach. Więc niech Platforma to pokaże. W Sojuszu Lewicy Demokratycznej takiego problemu nie ma. Nikt nie lobbuje, nikt nie prowadzi działalności, która dzięki działalności poselskiej przynosiłaby mu zyski. Ale jeżeli Będzie taka potrzeba, na pewno razem z Wojciechem Olejniczakiem taką informację przekażemy. Nie mamy nic naprawdę do ukrycia. Natomiast problem ten, który dzisiaj dotyczy tylko i wyłącznie Platformy Obywatelskiej, nie dotyczy SLD.
Czy u was nie ma żadnego takiego zagrożenia, że są jakieś osoby, które mogłyby poprzez swoją działalność wejść w jakiś konflikt interesów właśnie, będąc jednocześnie posłami i no, mając jakiś, nie wiem, biznes, udziały w jakiejś firmie?
Pracujemy uczciwie nad ustawami. Złożyliśmy kilkadziesiąt projektów ustaw, najczęściej dotyczących sfery społecznej, socjalnej. Wszystkie leżą w zamrażalce u pana marszałka. Platforma nie chce z nami współpracować, więc to po pierwsze. Po drugie, naprawdę nie widzę takiego niebezpieczeństwa w Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale podkreślam, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli będzie taka konieczność, razem z przewodniczącym Olejniczakiem taką informację możemy przekazać. Dziś absolutnie widać, że ten problem dotyczy Platformy. To powtarzam, coraz więcej informacji z klubu parlamentarnego i z rządu dochodzi do nas informujących o tym, że może dochodzić do nadużyć władzy i polityki i nic z tym Platforma nie robi.
I ostatnie pytanie, bardzo proszę, TVP.
Magda Gałczyńska, TVP Info. W zbliżonym temacie bardzo krótko. Prawo i Sprawiedliwość postuluje powołanie komisji śledczej do sprawy senatora Misiaka. Zapewne zakres działania by się rozszerzył. Czy gdyby taka komisja miała powstać, państwo głosowalibyście za?
Pani redaktor, my za chwilę możemy powołać jeszcze z 10 komisji śledczych, bo rozumiem, komisja śledcza do sprawy na przykład pana prezydenta Sopotu również by się przydała. Czy czasami te 8 zarzutów to nie za mało? Czy może by się pojawiły inne? Mamy informację w gazecie Rzeczpospolita o panu ministrze Gawłowskim i jego problemów z małżonką i ewentualnych znowuż konfliktach interesów. Więc ja proponuję rozwiązanie następujące, aby to odpowiednie służby, przecież jest prokuratura, są służby, które to kontrolują, aby to jak najszybciej zbadały. Jeżeli doszło do złamania prawa, to musi dojść do konsekwencji. Natomiast komisja śledcza, myślę, to już dzisiaj bardziej hasło populistyczne niż bardziej chęć rozwiązania sprawy.
Dziękuję Państwu serdecznie, dziękuję.
Platforma jest przyjemną partią, bo ma wielu misiaków.
Dziękuję panu premierowi, panu przewodniczącemu, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.